Witam wszystkich serdecznie, Jacek Ciesielski, następny odcinek przed tablicą o materacach. Dzisiaj taki wdzięczny chyba temat dla Państwa, ponieważ bardzo dużo klientów dzwoni do nas i twierdzi, że ma materac już kilkuletni i chce wymienić na przykład na nasz materac, ale tak naprawdę nie wie, jaki ten materac jest. Ten, który oczywiście mieli na początku. Z reguły mówią o twardości, o tym, że już jest za miękki, że się wygniótł. Niektórzy mówią, że się wygniótł już po 2 latach, niektórzy mówią, że po 10 latach. Ale tak naprawdę w momencie, kiedy się ich pytamy, a jaki to był materac, klienci nie są w stanie odpowiedzieć, jakiego typu materac do tej pory posiadali. Czy to był piankowy, czy to był sprężynowy, może to był lateksowy. Nie mają o tym zielonego pojęcia. Najczęściej w ogóle mylą i twierdzą, że mają materac piankowy, ponieważ wiedzą, że piankowe materace są najlepsze, ale w momencie, kiedy chcemy to zweryfikować, okazuje się, że w środku są sprężyny. Tylko klienci do tej pory sobie nie zdawali z tego sprawy. Ja teraz przedstawię sytuację rynkową, czyli to, jakiego typu materace występują na rynku, których unikać, a które są tylko marketingowym takim fejkiem i po prostu oszustwem, ponieważ nie istnieje coś takiego jak na przykład materac termoregulujący czy materac termiczny. Po prostu jest to materac piankowy. Więc na rynku mamy materace. Pierwsze, niech to będą materace lateksowe. Materac lateksowy jest wykonany z pianki lateksowej, która powstaje w procesie wulkanizacji, czyli jest to materac o specyficznej strukturze. Pianka lateksowa ma taką dość przyjemną dynamikę, ale najczęściej jest to ta sama dynamika od górnej warstwy do dolnej, czyli nie ma połączonych na przykład 2, 3, 4 warstw różnego lateksu, tylko z reguły jest to monolit. Ma najwyżej z góry otwory, które spowodują, że w jednym miejscu będziemy odczuwali ten materac, że jest bardziej miękki i na przykład będzie wyglądało to w ten sposób, że mamy materac na przykład 160 na 200 i tutaj będzie dużo dziurek, tak? Tu będzie mało i w związku z tym ta twardość tego materaca w różnym miejscu może być różna. Ale w momencie, kiedy spojrzymy na przekrój tego materaca, tak, to nie ma różnych warstw, czyli cała ta wysokość materaca ma taką samą twardość, na przykład 100 newtonów. I regulujemy tylko warstwami, ale tylko w poziomie, czyli tak zwane strefy, ale nie regulujemy warstwami poziomymi. Więc jest to trochę ułomny produkt, ponieważ nie możemy wyregulować tej jakości, twardości na poszczególnych warstwach.
No i poza tym lateks nie oddycha, tak? Lateks oddycha tylko dlatego, że ma technologiczne takie otwory, ale sama struktura pianki lateksowej nie oddycha. No i to, co najgorsze chyba w materacu lateksowym, to waga, zapach, no i oczywiście białko, które jest niewypłukane i ono jest tym najważniejszym i najmocniejszym alergenem. Następnie mamy materace, tak zwane materace piankowe. Ktoś by powiedział, że pianka lateksowa to też jest pianka. No tak, ale jest to taki specyficzny rodzaj pianki, bo to jest tylko i wyłącznie lateks. Materace piankowe są wykonane z poliuretanu, czyli z surowca, który powstaje na wskutek polimeryzacji dwóch składników, czyli polioli izocjanianu. I to powoduje, że w tym procesie powstają nam specyficzne kształty i wielkości pęcherzyków. I mamy tutaj w piankach jak gdyby trzy rodzaje pianek. Piankę otwartokomórkową, piankę zamkniętokomórkową i piankę wiskoelastyczną, czyli tą tak zwaną termoregulującą. W piankach jest największy postęp. Tutaj walczą bardzo duże korporacje o to, żeby mieć na rynku coś ciekawszego. Więc tak jak w lateksie w sumie dużo się nie zmienia. Najwyżej technologia, czyli mamy dwie technologie w tym lateksie, a w piankach od ostatnich 50 lat wymyślono kilkaset różnych rodzajów pianek. Ich zastosowanie w materacu też powoduje to, że możemy sobie stworzyć materac wręcz idealny, o odpowiedniej twardości, dynamice, o przewiewności, może być antybakteryjny, antygrzybiczny, ponieważ te pianki występują w takich wersjach. Także materac piankowy daje największą możliwość wyregulowania komfortu i według mnie jest po prostu najlepszym materacem. Mamy jeszcze materace na przykład sprężynowe, czyli tutaj znowu materac sprężynowy, czyli sprężyny. Tutaj w piankach mamy po prostu kostkę pianki, tak? Co się dzieje z materacem sprężynowym? Postęp bardzo mały. Oczywiście w ostatnich latach, nie wiem, w 50 latach próbowano wprowadzić jakieś innowacyjności. Tak naprawdę skończyły one się na niczym, bo możemy jedynie zmniejszyć sprężynę, skrócić i zastosować troszeczkę inny drut. Ale zawsze jest to splot w kształcie takiej cewki.
W związku z tym możliwości komfortu i regulacji tego komfortu są bardzo małe. Oczywiście pojawiają się jakieś nanosprężynki, pojawiają się różnej jakości druty, ale zawsze jest to po prostu drut, czyli zawsze śpimy na bardzo dużej antenie. Mamy tutaj w tych materacach tylko podział na materace bonelowe, czyli każda sprężyna jest połączona z następną i po obwodzie materaca idzie taki dość sztywny drut, który trzyma to wszystko razem, lub tak zwane materace kieszeniowe, czyli każda sprężyna jest w takiej propylenowej kieszonce. No i tutaj jest bardzo dużo nadużyć, jeżeli chodzi o interpretację tego, jak ta sprężyna działa, ponieważ pokazuje się różnego rodzaju triki, gdzie jest materac, gdzie naciskamy z jednej strony, a tutaj obok stoi jakaś szklanka czy kieliszek z winem i on się nie przewraca. Jest to nieprawda, jest to po prostu fake internetowy. Tak naprawdę sprężyny w kieszonkach są w rzędzie połączone, następnie jest posmarowane klejem i przyklejona jakaś warstwa, która będzie powodowała to, że poszczególne rzędy tych sprężyn nie będą się rozjeżdżały i my nie będziemy między nie wpadali. Także naciskając ręką na materac sprężynowy, zawsze ten kieliszek się przewróci, ponieważ jest to jedna sztywna taka połać materiału, który trzyma te sprężyny. Następną taką grupą materaców zbliżonych do materacy sprężynowych to będą materace hybrydowe. To jest nic innego jak materac sprężynowy, z tym, że w materacu sprężynowym sprężyny stanowią na przykład 80% wysokości, a u góry i na dole mamy około 10% wartości komfortu w postaci jakiejś warstwy pianki. Bardzo często będzie tam zastosowany na przykład kokos, czyli mata z kokosu o grubości około 1 cm, która nie pozwoli sprężynom przejść przez piankę w taki sposób, żebyśmy my to odczuwali. Po prostu ten kokos jest dość twardy, sztywny i blokuje tą indywidualną pracę każdej sprężyny. Czyli w tym materacu sprężynowym mamy zawsze tutaj kokos albo jakąś bardzo, bardzo twardą piankę. Na dole będzie to samo. I w materacu hybrydowym, który jest zbudowany w ten sposób, że mamy sprężyny, też będziemy mieli jakąś warstwę, z tym, że tutaj przy sprężynowym mamy 2-3 cm pianki, a tutaj mamy 3, 2 rodzaje pianki i tutaj ta wartość jest około między, załóżmy, 5 a 10 cm, tak? Czyli to mamy ten materac hybrydowy, czyli połączenie materaca piankowego ze sprężynowym, a przy sprężynowym jest tak naprawdę sprężyny i troszeczkę pianki. To jest taki nowy model materaca, ten hybrydowy, on przyszedł do nas ze Stanów Zjednoczonych. Tam starano się ominąć jak gdyby i wprowadzić na rynek więcej opcji, które tak naprawdę nie wiadomo czemu mają służyć, bo ani nie jest dużo większy komfort, te materace są dość drogie, są raczej promowane jako takie idealne rozwiązanie, czyli połączenie materaca sprężynowego z materacem piankowym. Następne to będą materace termoelastyczne. Jest to nazwa polska, termoelastyczne. Co to jest materac termoelastyczny? Materac termoelastyczny tak naprawdę jest zwykłym materacem piankowym. Tylko dodano mu pewną funkcję w nazwie, żeby spowodować to, że była i jest nadal moda na materace, które w górnej warstwie posiadają piankę tak zwaną wiskoelastyczną, czy piankę termiczną, czy piankę memory, czy piankę z pamięcią. Wszyscy mówią o różnych nazwach tej pianki, ale tak naprawdę chodzi o viscoelastic, czyli nazwa wywodzi się od dwóch słów, viscosity i elasticity, czyli lepka pianka elastyczna. On jest zbudowany w ten sposób, że mamy blok materaca, w górnej części występuje wisko, czyli ta pianka termoelastyczna, a tutaj pianka poliuretanowa. Czy to są dobre materace? Nie. Są to chyba najgorsze dzisiaj materace, ponieważ one są zbudowane w taki sposób, że wszystkie wady pianki wiskoelastycznej, czyli to, że ona wywołuje pocenie, ponieważ zamykają się komórki i powstaje taka skóra poliuretanowa, to, że jest wrażliwa ta pianka na temperaturę, czyli nasze 36,6 rozgrzewa ją tak wysoko, że ona robi się bardzo miękka. I następna wada to jest to, że nie możemy zmienić pozycji. Jedyną zaletą jest konturowanie. Ale konturowanie, czyli dopasowanie się do kształtu naszego ciała, jest równoznaczne z tym, że pianka, która jest pianką tak zwaną z pamięcią, czy pianką inaczej mówiąc leniwą, powoduje to, że ta pianka nic nie podpiera. Jeżeli pod tą pianką będzie za miękka pianka, to to wszystko się razem zapadnie. Jeżeli będzie za twarda, to w miejscu, gdzie ona się zgniotła, będzie po prostu ciało takie oblepione. Czyli nawet ta zaleta tej pianki wiskoelastycznej, czyli konturowanie i dopasowanie się do kształtu ciała, może być w wielu materacach wadą, ponieważ będzie złe podłoże pod tą pianką i najczęściej tak jest. Czemu tak się dzieje?
Najczęściej to jest materac tylko dwuwarstwowy. Baza musi być na tyle stabilna, musi mieć około 150 N twardości, żeby ciało się nie zapadło w ten materac. Czyli doprowadzamy do tego, że mamy obklejone pianką wiskoelastyczną ciało, które leży na twardym materacu. Następna grupa to będą materace tak zwane ekskluzywne. Tak naprawdę ekskluzywne. Tak naprawdę za tą nazwą kompletnie nic nie stoi. Tak naprawdę jest to podnoszenie sztucznie ceny materaca, często bardzo słabej jakości, tylko dlatego, że jest ekskluzywny. Czyli ta ekskluzywność w innych produktach, która jest no, jak gdyby sensowna, tak? Mamy pewne marki samochodów, które są ekskluzywne, ale za tą ekskluzywnością ewidentnie idzie komfort, wykończenie, jakość użytych materiałów i tak dalej. I możemy porównać sobie na przykład samochód jakiejś marki typu Dacia, która będzie kosztowała, nie wiem, 100 tysięcy, Opel 200 i załóżmy BMW 400. Ale rzeczywiście materiały użyte, parametry silnika, jakość, nie wiem, felgi, które tutaj będą w tych najdroższych modelach aluminiowe, a w innych będą stalowe, to rzeczywiście możemy powiedzieć, że ten samochód jest ekskluzywny, ponieważ rzeczywiście one wszystkie jeżdżą, ale ten jeździ w inny sposób. W materacach czegoś takiego nie ma. Jeżeli ktoś sprzedaje materac jako materac ekskluzywny, tylko dlatego, że ma włosie końskie, czy jakąś super wełnę z owcy, która żyje tylko na jakiejś wyspie w okolicach Norwegii czy Belgii, to nie znaczy, że funkcjonalność tych materiałów jest na przykład lepsza od lateksu, sprężyny czy pianki. Nie ma takiej gwarancji, ponieważ nie ma sprężystości, może gromadzić, tak jak wszystko, co jest naturalne, tak? Może gromadzić jakieś bakterie, roztocza, nie zapewni idealnego podparcia, bo nie ma takiej wysokiej jak gdyby dynamiki, więc ekskluzywność jest chwytem marketingowym, który wprowadza w błąd niezorientowanych zupełnie klientów, którzy myślą, że jak dużo zapłacą, to dokonują prawidłowego zakupu. Niestety w przypadku materaców jakość nie zawsze idzie z ceną. Także materace ekskluzywne w ogóle nie powinny istnieć, na pewno takie określenie. Co jest następnym takim, bym powiedział, trochę wynalazkiem marketingowym obecnie w branży materacy w naszym kraju? Materace tak zwane naturalne. Naturalne.
Firmy, które zaczynają produkować obecnie materace naturalne, jest to jedna wielka ściema, ponieważ na przekrojach tych materacy widać, że jest to na przykład ten sam materac hybrydowy, tylko ubrany w pokrowiec koloru takiego naturalnego, czyli nie jest to śnieżno-biały, jest to raczej taki zbliżony do koloru naturalnego lnu i wydaje się, że tam są same naturalne włókna. Nie jest to prawdą, ponieważ w środku mamy nadal te same pianki, sprężyny, kokos, czyli to jest tylko nazwa i niestety za ten czasami nawet tańszy pokrowiec w tym naturalnym materacu musimy zapłacić nawet i 50 i 100% więcej. Czyli ten sam model materaca bardzo znanej firmy, czy to będzie firma polska, czy to będzie firma jakaś zagraniczna, może się okazać, że identyczny materac A w wersji standard i B w wersji naturalny może być nawet od 100% wyższy. Czyli ten na przykład za 2000, a ten za 4, ten za 4, a ten na przykład za 8. Czyli jest to tylko i wyłącznie chwyt marketingowy. Następnie mamy materace kokosowe. Znowu fake internetowy i fake marketingowy, ponieważ nie istnieje coś takiego jak materac kokosowy, czyli materac, który w całej strukturze byłby z kokosu. Nie, to są cały czas znowu materace, które są zbudowane w ten sposób, że jest pianka, kokos i na przykład sprężyny, tak? Czyli mamy zwykły materac sprężynowy, identyczny jak ten pierwszy, no ten sprężynowy, czyli numer 3, i to jest ten sam materac. Ale jeżeli ktoś jest zwolennikiem naturalnych składników i dla niego kokos jest odzwierciedleniem natury, albo dobrze mu się kojarzy, no to wybierze materac kokosowy. Ale u tych sprzedawców, którzy mają materac piankowy, sprężynowy, naturalny i kokosowy, często się okazuje, że ten sam materac, na przykład ten kokosowy, jest też w grupie materaców sprężynowych, ponieważ tam ten kokos jest używany. No i oczywiście ostatni materac to będzie tak zwany materac nawierzchniowy.
Znowu to jest takie trochę oszukiwanie klientów, ale w tym przypadku mogę się zgodzić, że część materacy nawierzchniowych ma jakikolwiek sens, ponieważ klient, który został oszukany i sprzedano mu materac tak zwany termoelastyczny i on się zapada w nim, musi się czymś ratować. Wydał 6000 i sklep oczywiście, jak to sklep, mówi, że nie ma możliwości zwrotu, więc wciska się takiemu klientowi materac nawierzchniowy. Wręcz nieraz w rozmowie sprzedawcy mówią, że jeżeli będzie za miękki, to możemy dołożyć materac nawierzchniowy, czyli sprzedawane są dwa produkty, a tak naprawdę powinien być sprzedany jeden. No i oczywiście ten pierwszy materac na pewno nie był zgodny z umową, czyli klient mógł skorzystać z prawa rękojmi, ale że nie miał takiej wiedzy, to po prostu został oszukany i zostały mu sprzedane następne produkty, takie jak właśnie materac nawierzchniowy, czy jakiś ochraniacz, który niby ma to wszystko razem trzymać. Także gdybyśmy chcieli sobie podsumować, to jadąc od dołu, materac nawierzchniowy to jest słaby pomysł. Uważam, że są inne, ciekawsze rozwiązania, żeby pozbyć się tego, że materac jest za twardy lub za miękki. Materac kokosowy tak naprawdę nie istnieje, ponieważ materace kokosowe tak naprawdę nie istnieją nigdy w całej strukturze, jak gdyby w grubości kokosu. Materac naturalny jest to tak naprawdę jedna wielka ściema i jest to zwykły materac sprężynowy ubrany w inny pokrowiec, a kosztuje to dużo, dużo więcej. Materac ekskluzywny to jest tak naprawdę oszustwo, żeby tylko podnieść cenę jakiegoś produktu i powiedzieć, że coś jest ekskluzywne i to coś jest inne i lepsze od zwykłego, ale sprzedawca nie jest w stanie wytłumaczyć dlaczego, ponieważ mówi, że nie ma informacji, jakie zostały na przykład użyte pianki. A pianki są z reguły te same albo nawet nieraz w ekskluzywnym gorsze. Materac termoelastyczny to jest znowu łapanie klientów na słynne słowo pianka termoelastyczna, czy pianka wisko, czy pianka z pamięcią. Materac termoelastyczny jest to zwykły materac piankowy, w którym występuje też pianka termoelastyczna, bo jest to zwykła pianka poliuretanowa, tylko o właściwości takiej, że jest wrażliwa na wzrost i spadek temperatury. Temperatura rośnie, pianka się robi bardzo miękka, jak taka wata. Temperatura maleje, pianka się robi coraz twardsza. Po wyjęciu z lodówki to jest cegła. Następnie mamy materac hybrydowy. Materac hybrydowy to jest prawie to samo, co materac sprężynowy, z tym, że mamy w górnej warstwie więcej warstwy komfortu. Czyli nie jedna pianka, ale dwie czy trzy różne warstwy różnej gęstości i twardości, na przykład pianek.
Materac piankowy jak najbardziej. Tutaj powinien się znaleźć tak naprawdę materac też termoelastyczny, bo to jest pianka poliuretanowa. Materac lateksowy, tak jak mówiłem, ma wiele wad, ale jest to po prostu struktura bloku z pianki lateksowej, która charakteryzuje się właściwościami po prostu pianki lateksowej. Także jeżeli pójdziecie do sklepu i zobaczycie te wszystkie nazwy, czy w sklepie internetowym, to tak naprawdę to jest jedna wielka ściema. Szukajcie materaca sprężynowego lub hybrydowego, lateksowego, a najlepiej piankowego. Ale piankowego o określonych parametrach, czyli zawsze pianka typu HR, czyli otwartokomórkowe pianki, które się nie niszczą, dobrze oddychają i mają bardzo dużą dynamikę. Także zapewniają najlepszy komfort i przy dużej gęstości mogą posłużyć nawet 15 lat. Pozdrawiam, Jacek Ciesielski, ONSEN.